Okay, proces instalacji Android Studio dosyć prosty. Miejmy nadzieję, że nie odbędzie się bez problemów. Coś komuś się nudziło chyba z Android. Robił jakieś takie achievementy na stronie. Teraz tak, sam Android, sam Android Studio waży poniżej gigabajta, to jest jeden, jedno pobranie, tak dla tych, którzy mają jakieś gorsze łącze. Potem jest drugie pobranie już po instalacji Android Studio, gdzie będzie pobierał maszynę wirtualną, jeszcze parę innych rzeczy. Jest trzecie pobranie niestety i to będzie chyba najbardziej bolesne. Jeżeli będziemy chcieli dodać maszynę, telefon wirtualny, urządzenie wirtualne, na którym będziemy tę aplikację odpalać, to tam ja pamiętam, że wielkość pobieranych plików już bolała, znaczy ta maszyna była większa niż to wszystko, cała reszta. No ale nie uprzedzajmy faktów. Odpalmy instalator. Sprawdzę, czy mam dość wolnego miejsca. OK. Antywirus się zabrał za skanowanie, więc oczywiście to potrwa. I proces instalacji dalej, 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 jak to w standardowych Windowsowych instalatorach. A V D to jest ważne, żeby tego nie odznaczać, bo bez tego ciężko nam będzie testować. Można testować na swoim telefonie. W dokumentacji tutaj Android Studio jest instrukcja, jak to zrobić, żeby testować na swoim telefonie. Niemniej no, jest to niewygodne, no bo trzeba mieć telefon podłączony kablem U S B i tak dalej, więc to wszystko trwa odpowiednio dłużej i jest bardziej, powiedzmy, no chyba że mamy zapasowy telefon, którego nie używamy normalnie do rozmów, to wtedy jak najbardziej można, można go użyć. A jak już wystartujemy pierwszy raz, to jest niby koniec instalacji. A startujemy pierwszy raz Android Studio. A tak, pozwólmy mu wysyłać statystyki do Google'a. Next. Standardowa instalacja. Ja sobie akurat wezmę ciemny, bo nie lubię, jak mi świeci w twarz monitor. No i tutaj mamy pierwszą niespodziankę, tak, pobraliśmy osiemset mega, tu jest jeszcze półtorej gigabajta. Między innymi emulator Androida, e, źródła, całą resztę. A daję mu to zainstalować. I jak zainstaluję to, to będziemy gotowi do rozpoczęcia programu, natomiast jeszcze gdzieś tam wyjdzie nam w praniu do tego emulatora. Trzeba będzie pobrać oprogramowanie danego urządzenia. No i po instalacji wita nas standardowy ekran startowy Android Studio. Stąd możemy zacząć pracę.